Czy taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Oczywiście, jak najbardziej. Absolutnie nawet nie ma dyskusji.
Ja akurat nie.
Nigdy?
Nigdy.
No mojej mamie też tak życie uratowali kiedyś, więc ja też pomogłem, nie?
A czemu ty za to się nie wziąłeś, tak? Dlaczego ty nie zorganizowałeś jakiejś fajnej zbiórki?
Za dużo szumu koło tego. Lepiej się nie dotykać.
Czego tego człowiekowi żałować? Tych czerwonych spodni, co nosi 20 lat?
Mój drogi, w kraju, gdzie dziura w budżecie większa niż w serze szwajcarskim, a szpitale liczą na łaskę darczyńców.
Witam Państwa serdecznie ze słonecznego Słupska. Dzisiaj z kolegą Piotrkiem ruszamy na kolejną sondę. Zadamy Wam pytanie, czy taka akcja jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna. Nie ukrywam, że idziemy w tą sondę robić pod wpływem naszego posta, który wrzuciliśmy odnośnie Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kilkaset osób to polubiło, kilkadziesiąt osób komentowało, ale też było dużo negatywnych opinii. Chcemy sprawdzić w terenie, czy te opinie są prawdziwe, czy po prostu internetowi napinacze gdzieś tam nabruździli pod naszym postem. Mam takie pytanie do Państwa, czy wzięli Państwo udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
To znaczy datkę rzuciłam, ale nie braliśmy udziału. Tak?
Nie, to pytamy właśnie w jakikolwiek sposób, tak? Czy
Tak, wspomagaliśmy. Tak.
Dlatego, że po prostu robią dobrze i moje wnuki z tego korzystały.
Czy taka akcja jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna?
Oczywiście, na 1000%.
Czyli wspiera Pani?
Wspieram i wspieram, już od lat wspieram.
Rozumiem, że widziała Pani te sprzęty, które są w szpitalach.
Oczywiście, sama byłam w szpitalu, też widziałam wszędzie serduszka ponaklejane, także jestem na 1000% za.
No jest potrzebna, no jest.
Dlaczego?
No dlatego, że trzeba pomóc chorym osobom, nie? No mojej mamie też tak życie uratowali kiedyś, więc ja też pomogłem, nie? Ile mogłem sobie pozwolić, tyle pomogłem, nie?
Oczywiście, że tak. Co roku.
I jaki jest powód?
Powód jest, lubimy pomagać.
Przyjeżdżali do mojej córki
z Lęborka na licytację przez 15 lat wspierałam.
Na początku także.
A teraz indywidualnie.
Ja mam pytanie, czy taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Oczywiście, oczywiście, że tak. Mam na portfelu serduszko. Chodzę do klubu Active Fitness i tam wrzuciłam pieniążki. Jestem za dwoma rękami i nogami, bo to daje dużo dobrego. Ja mam sama trzy córy, dorosłe już, ale gdyby trzeba było, to zawsze można skorzystać, tak? Ja w tym uczestniczę od samego początku i moje dzieciaki, i znajomi, wszyscy w tym uczestniczą. Wśród moich znajomych nie ma ani jednej osoby, która by powiedziała, że nie. No ale człowiek telewizję ogląda, tak? I wiadomo, że na Jurka Owsiaka i w ogóle ja do tych wszystkich, którzy krzyczą zawsze, a czemu ty za to się nie wziąłeś, tak? Dlaczego ty nie zorganizowałeś jakiejś fajnej zbiórki i właśnie z taką fajną otoczką i ze wszystkim zabawą, tak? Jurek Owsiak mógł, więc on wie, co robi.
Czy taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Nie wiem. Za dużo szumu koło tego. Lepiej się nie dotykać.
Taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać? Pani pomaga?
Oczywiście, no jak nie, no koniecznie.
Czyli rozumiem, że pani widziała też wszystkie zakupione w naszych szpitalach urządzenia.
No pewnie, że tak.
Korzystała, bo ja osobiście widziałem.
No korzystać, może nie korzystałam akurat, ale widzieć widziałam i to pomaga.
Mnóstwo.
No ja jestem, no tak, no sam leżałem w inkubatorze, nie? Dzięki temu ja żyję sobie teraz.
Myślę, że tak.
A pani wspiera?
No czasami mi się zdarzy.
Bo jest dużo...
Jak jestem, to wrzucę tam do puszki.
Czyli nie ma pani jakichś negatywnych, że tak powiem, opinii na ten temat?
Nie, raczej nie. Jak byłyśmy w szpitalu z małą, to były sprzęty też oznaczone z Wielkiej Orkiestry, także ja jestem za tym.
Czyli to widać to gołym okiem, prawda? Bo ja też oczywiście widziałem.
Tak, tak. Tak, że zwłaszcza właśnie w szpitalach, że są te sprzęty, że są pooznaczane, że są z Wielkiej Orkiestry, także jestem za.
Czy taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Oczywiście, jak najbardziej. Całym sercem, absolutnie nawet nie ma dyskusji.
My wyszliśmy na ulicę, ponieważ my byliśmy na tej akcji, publikowaliśmy zdjęcia i dużo jakichś internetowych napinaczy się ujawniło i było bardzo dużo negatywnych opinii, a więc...
No. Szczerze, niech idą tam na oddział. Sama chorowałam na raka, wiem, co to znaczy i zapraszam na oddział, gdzie są chore dzieci, gdzie są rakowcy. Zapraszam, proszę bardzo, niech zobaczą, co to znaczy. Jaka to jest okropna choroba, tak? Sama mam dziecko, wychowałam, wiem, co to znaczy chore dziecko. Naprawdę ja nie rozumiem takich ludzi.
Czy taka akcja jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna? Pan wspiera?
Ja akurat nie.
Nigdy?
Nigdy.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Dużo, dużo ludzi korzysta z tego. Kto nie uważa, to jest bardzo źle traktowany. Takie.
My pytamy dlatego właśnie, że pisaliśmy o tym i wiele takich negatywnych było komentarzy, a my oczywiście poszliśmy to sprawdzić, czy to...
Nie, no to bardzo źle. To ludzie jakiś chyba niewierzący takie mogą komentować, ale ludzie wierzący, które ratują dzieci i dużo ludzi, to jest pomoc, a takiego owsiaka nie znajdziemy nigdy.
Proszę pana.
Czyli pani jest na tak.
No oczywiście, co się z ludźmi dzieje, niech pan powie. Co się dzieje, co w tych głowach im się rodzi? Czego tego człowiekowi żałować? Tych czerwonych spodni, co nosi 20 lat?
Czy taką inicjatywę jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Ja nie wspierałam. A czy warto?
Nigdy?
Nie.
Aha.
<laughs> Ale czy warto, to każda jego decyzja jest, oczywiście.
Oczywiście, jak najbardziej.
Tak, tak. Nie, no kiedyś chyba coś tam wspierałam, ale ostatnio nie.
Tak, oczywiście.
Tak, należy.
Oczywiście. Żeby nie orkiestra, to naprawdę dużo ludzi by nie miało, jak się po prostu w szpitalu sprzętu by nie było.
Uważam, że to jest no, piękna idea, tak?
Dlatego...
Samo to, że tyle lat trwa, tak? No przykro to jest, jak jakby no, negujemy, tak? Taką dobrą inicjatywę. No ja jestem na tak i myślę, że większość Polaków jest na tak.
Dzień dobry, Tomasz Urbaniak z Telewizji Słupsk. Mam do Was takie pytanie, czy taką akcję jak WOŚP należy wspierać? Wspieracie?
Myślę, że tak, myślę, że należy wspierać.
No ja też tak myślę.
Uważa pan, że taka inicjatywa jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna? Wspiera pan taką inicjatywę?
No pewnie, że tak.
Dziękuję.
Zobaczy się serduszko na, jak to się mówi, na aparacie. I co wtedy ja powiem? No to nie dałem, dobra, weźcie mnie, rozwiążcie, idę gdzie indziej, jak to się mówi, nie?
Czy taką akcję jak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy należy wspierać?
Oczywiście. Oczywiście. Przez tyle lat, co Owsiak zrobił dla służby zdrowia. Chodzi mi o różnego rodzaju tam aparatury te ratujące życie. No to nie wiem, kto i co i jak. Może jakiś, nie wiem, pacjent, który <laughs> zawiedziony, który się nie załapał na takie badanie.
Oczywiście, że należy wspierać WOŚP. Jest to bardzo cenna inicjatywa, która od tylu lat wspiera nasze szpitale, ale przede wszystkim nas jako obywateli, począwszy od dzieci po ludzi najbardziej potrzebujących w wieku starym już, że tak powiem. No niestety wśród nas jest tyle osób niezadowolonych z wielu inicjatyw. Jest to inicjatywa, no myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać, kto orientuje się w życiu społecznym i w potrzebach też ludzkich i w kondycji też państwa, bo ta zbiórka wspiera państwo, tak? Czyli jest cenne dla nas wszystkich, no ale zawsze jest ktoś niezadowolony, ciężko jest jakby znaleźć argumenty na to.
Uważa pan, że taka akcja jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest potrzebna, niepotrzebna?
Myślę, że jest potrzebna. Wciąż szpitale korzystają ze wsparcia urządzeń i sprzętu profesjonalnego, pomimo że są jakieś kontrowersje wokół Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to no, w każdym szpitalu chyba się znajdzie jakiś sprzęt z serduszkiem, który naprawdę pomaga. Ja myślę, że ludziom potrzebny jest teraz dystans. I tak jest gorąco, to lepiej naprawdę walczyć o dobre samopoczucie i spokój.
Co uważacie na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? Czy warto to organizować, czy wspieracie, czy warto wspierać?
No, uważam, że tam zawsze jakiś grosik można wrzucić, co nie? Jak najbardziej pozytywna akcja.
Dzień dobry, panie Jerzy. Mam pytanie, co pan uważa o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ponieważ jest ostatnio dużo różnych głosów, pozytywnych i negatywnych.
Mój drogi, w kraju, gdzie dziura w budżecie większa niż w serze szwajcarskim, a szpitale liczą na łaskę darczyńców, inicjatywy takie jak WOŚP są nie tylko potrzebne, ale wręcz niezbędne, niczym parasol w czasie oberwania chmury.
Dziękuję panu bardzo za odpowiedź. Życzę miłego popołudnia. Jesteśmy z kolegą Piotrkiem po dłuższej wycieczce po naszym mieście. Zadaliśmy pytanie ponad 100 mieszkańcom naszego miasta. Ale większość mieszkańców zdaje sobie sprawę z wagi i z tego, jak wiele dla nas i dla społeczeństwa ogólnie naszego miasta i Polski robi Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i tak naprawdę my wszyscy, bo to my jesteśmy również Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Żegnamy się z Państwem już w dzisiejszej sondzie spod pomnika Henryka Sienkiewicza. Spotykamy się oczywiście w przyszłym tygodniu na ulicach miasta Słupska. Będziemy chodzili z kolegą Piotrkiem, zadawali Wam kolejne pytania. A więc szukajcie nas na ulicach, nie bójcie się, podchodźcie, odpowiadajcie, my nie gryziemy.